dwudziestego szóstego czerwca w Katowicach odbyła się konferencja prasowa poświęcona trzeciemu i czwartemu etapowi sześćdziesiątego dziewiątego Tour de Pologne rozgrywanym na Śląsku. W konferencji udział wzięli przedstawiciele śląskich miast startowych i etapowych, a także miast, w których rozegrane zostaną lotne i górskie premie. Ze strony Lang Teamu obecny był dyrektor generalny wyścigu Czesław Lang. Etap trzeci z Kędzierzyna-Koźle do Cieszyna liczyć będzie ponad dwieście kilometrów i zakończy się rundami wokół Cieszyna. Podobnie jak w przeszłości, peleton sześćdziesiątego dziewiątego Tour de Pologne wyjedzie poza granice naszego kraju i przejedzie przez czeski Cieszyn. Finisz tradycyjnie na przepięknym cieszyńskim rynku.
Na pewno to będzie ciekawy etap z jakiego względu. Cały wyścig będzie trudniejszy. Jest pięć etapów górskich i tylko dwa etapy są płaskie. To jest etap w Katowicach i etap w Krakowie. Czyli kolarze, sprinterzy, którzy przyjadą typu, nie wiem, Boonen, inni, no będą, chcąc wygrać etap, będą musieli zrobić wszystko, żeby tutaj wygrać. I na pewno ta walka będzie o wiele ciekawsza. Jeżeli mają, nie wiem, do wyboru pięć etapów, no to jest jeszcze kilka prób. A tutaj mam tylko dwa etapy, gdzie mogą się pokazać, gdzie mogą powalczyć o zwycięstwo.
Trzeci rok z rzędu kibice będą mogli oglądać sprinterów w Katowicach. Runda została nieco zmieniona w porównaniu do poprzednich lat. Jest łatwiejsza technicznie i ma długość nieco ponad ośmiu kilometrów. Na etapie Będzin-Katowice znalazły się dwie premie specjalne, trzy lotne Fiat i dwie górskie Tauron.
Jest to wydarzenie, które w Katowicach odbywa się po raz trzeci. Podpisaliśmy z firmą Lang Team porozumienie mówiące o tym, że jeszcze do roku dwa tysiące czternastego w Katowicach jeden z etapów Tour de Pologne będzie się odbywał. Także doceniamy rolę tego wydarzenia, szczególnie promocyjną, ale nie tylko. W tym roku Tour de Pologne jest etap katowicki, przeprowadzany jest w ścisłym centrum miasta. Tak jak już wcześniej mówili przedstawiciele policji, ale również Związku Komunikacyjnego, ograniczenia będą naprawdę w bardzo niewielkim zakresie. Także liczymy na życzliwość mieszkańców, zresztą spotykamy się z nią już od dwóch lat. Myślę, że w tym roku będzie podobnie i, i naprawdę nie będzie wielkich utrudnień. Doświadczenie lat ubiegłych pokazuje, że bardzo chętnie uczestniczą mieszkańcy naszego miasta w tym wydarzeniu. Naprawdę tysiące kibiców spotykają kolarzy na trasie. I to pokazuje, że jest ogromne zainteresowanie tym wyścigiem, że, że jest to ważne dla mieszkańców i, i że bardzo, i że warto organizować takie wydarzenie.
Tradycyjnie naprawdę to jest wzorowa organizacja i to już trzeci rok rzędu, kiedy robimy tą imprezę i naprawdę wszystko jest na najwyższym poziomie, a to chyba co jest dla nas wszystkich najważniejsze i dla, dla nas organizatorów, dla gospodarzy miast, że są tysiące, tysiące kibiców i tutaj również w tym roku ich zapraszamy na wielkie emocje sportowe.
Oprócz Tour de Pologne należy wspomnieć również o Mini Tour de Pologne. Jak co roku na tej samej końcówce co zawodowcy rywalizować będą najmłodsi entuzjaści roweru. W Cieszynie pojawią się także uczniowie z Czech, co z pewnością wzbogaci wyścig o kolejne emocje.